Trauma to nie jest po prostu ból. To coś, co zatrzymuje psychikę w miejscu, coś, co przerasta możliwości przetworzenia. U dorosłych może to być na przykład wojna, wypadek, gwałt, utrata bliskiej osoby. To wydarzenia, które zatrzymują czas. U dzieci trauma działa jeszcze mocniej, bo dziecięca psychika jest jak miękka glina. Jeszcze nie ma mechanizmów obronnych, jeszcze wierzy we wszystko, co się dzieje i wtedy nawet coś, co dla dorosłego nie byłoby wielkim dramatem, dla dziecka może być końcem świata. Jeśli dziecko straci rodzica, albo rodzic popełni samobójstwo, albo jeśli dziecko doświadcza przemocy, to jego psychika może doświadczyć wewnętrznego pęknięcia. Ciało wydziela wtedy ogromne ilości hormonów stresu, układ nerwowy się przeciąża, czasem wystarczy jedno takie wydarzenie i na zawsze zostają ślady w systemie nerwowym, ale nie zawsze. Zdarza się, że dziecko po takim szoku wraca do równowagi. Dlaczego? Nie wiemy dokładnie, może to kwestia genetyki, może duszy, może doświadczeń z poprzednich wcieleń, jeśli ktoś w to wierzy. Czasem jedno dziecko po traumie rośnie silne i pełne życia, a inne po podobnej sytuacji zamyka się w sobie na lata. Ale najtrudniejsze są traumy wielokrotne, takie, które trwają miesiącami, latami. To mogą być mobbing w szkole, wielokrotna przemoc domowa, wieloletnie molestowanie. To sytuacje, w których dziecko żyje w ciągłym stanie zagrożenia. Dziecko nie wie, kiedy można się odprężyć. Dziecko żyje w stanie wiecznego napięcia, jakby codziennie miał nastąpić koniec świata. I to, co się wtedy dzieje, to nie tylko psychiczne cierpienie, to fizyczna zmiana w systemie nerwowym. To jakby układ nerwowy nauczył się, świat jest niebezpieczny, nigdy nie mogę się rozluźnić. To już nie tylko emocje, to sposób istnienia. W Twoim kursie to jest ważne miejsce. Rozpoznanie, czy w mojej historii była trauma, bo jeśli była, nie wystarczą dobre rady ani pozytywne afirmacje.
Wtedy trzeba pracować głębiej, delikatniej, bez przymuszania. Czasem trauma to nie jedno wydarzenie, czasem trauma trwa latami, wyśmiewanie, upokarzanie, bicie. Niestety często to rodzice są sprawcami tego bólu, czasem są to rodzice narcystyczni, niedojrzali emocjonalnie, którzy latami krzywdzą własne dziecko. To nie tylko ból, nie tylko smutek, to zatrzymanie rozwoju psychicznego. Dziecko nie potrafi sobie poradzić z takim stresem, nie ma narzędzi, nie ma punktu odniesienia, nie rozumie, dlaczego jego świat jest taki zimny, zły, pełen zagrożeń. I wtedy psychika zatrzymuje się w rozwoju, dosłownie zatrzymuje się na tym miejscu, w którym doszło do traumy, jakbyśmy zrobili zdjęcie psychiczne i w dorosłym życiu wciąż wracamy do tego zdjęcia, do tej chwili. To się nazywa zespół stresu pourazowego i bardzo często to nie jest samodzielna diagnoza, bo kiedy trauma trwała długo, rozwijają się zaburzenia lękowe, depresja, zaburzenia osobowości, borderline, narcyzm, nawet uzależnienia. Niektórzy ranią innych, manipulują, krzyczą, odrzucają. Inni ranią siebie poprzez alkohol, nadmierną pracę, izolację, autodestrukcję. Ciało w takich sytuacjach przestaje działać jak dawniej. Cały układ nerwowy, chemia mózgu, hormony, wszystko się przestawia. To jakby człowiek miał długotrwałe wewnętrzne trzęsienie ziemi. I nawet kiedy trauma się kończy, człowiek zostaje w tym trybie walki, ucieczki, zamrożenia. To bardzo trudne, ale można z tego wyjść. Chcę tu powiedzieć coś bardzo ważnego. Tacy ludzie nie są winni, nie są leniwi, nie są toksyczni z wyboru, nie są słabi. Oni przeżyli piekło i robią, co mogą, żeby żyć dalej. Znam osobę, która przez lata piła, wychowała się z narcystyczną matką. Nie znała miłości, znała tylko napięcie. Związała się z partnerem, który ją ranił i uciekała w pracę, w alkohol, w perfekcję. Ale w końcu, po wielu latach, zaczęła terapię. Odcięła się od przeszłości, przeżyła wszystko jeszcze raz świadomie. I dziś jest trzeźwa, spokojna, mieszka w innym kraju, buduje nowe życie.
To możliwe, ale to długa droga. Trauma musi zostać wypowiedziana, musi zostać uznana. I jeśli znasz kogoś z PTSD, pamiętaj, twoja empatia to może być pierwszy krok jego uzdrowienia. Znam kobietę, ma ponad 50 lat, a ubiera się jak nastolatka. Miniówka, róż, mocny makijaż, codziennie inne bardzo fantazyjne stroje. Ilekroć ją widzę, zastanawiam się, ile trzeba kreatywności, żeby wpaść na takie połączenia kolorów. Na pierwszy rzut oka wesoła, ekscentryczna, zabawna, ale ona wcale nie gra. Ona zatrzymała się w czasie, dosłownie zatrzymała się psychicznie w tym wieku, w którym przeżyła traumę i od tamtej pory nie poszła dalej, nie mogła. Jej psychika zamroziła się, tak jak dzieje się to przy zespole stresu pourazowego. Trauma może pochodzić od jednej osoby, matki, ojca, partnera albo od grupy w szkole, w rodzinie, w otoczeniu. Ale kiedy dochodzi do traumatyzacji, czegoś większego niż zwykły ból, cały system nerwowy staje w miejscu. Psychika nie potrafi już dążyć do miłości, do bliskości, tylko unika. Unika ludzi, unika emocji, unika sytuacji. To unikanie często ubieramy w piękne słowa, tworzymy baśnie i bajki, żeby tylko nie zbliżyć się znów do rany. Mężczyzna, który został zraniony przez kobietę, może unikać bliskości latami i mówić: nie jestem gotowy, jeszcze nie teraz, ona nie była wystarczająco, ale tak naprawdę to nie ona była niewystarczająca, to jego podświadomość mówiła: uważaj, to znowu się wydarzy. To samo dotyczy relacji z grupą. Osoba odrzucona przez grupę w dzieciństwie może później latami unikać kontaktów społecznych. Zamienia to w racjonalizację. Nie pasuje do nich, nie interesują mnie takie spotkania, to nie mój poziom. Ale prawda jest głębsza. Ta osoba nadal żyje w tamtym bolesnym momencie i nie chce go powtórzyć.
A teraz wyobraź sobie, pojawia się ktoś naprawdę wartościowy. Partner, przyjaciół, zespół, grupa ludzi i mówi: lubimy cię, chcemy cię z nami, pasujesz. Co robi zraniony człowiek? Zaczyna szukać wymówek, zaczyna widzieć wady. Nie dlatego, że one są, tylko dlatego, że podświadomość mówi: znajdź coś złego, uciekaj. Nie widzi szansy, nie widzi relacji, nie widzi rzeczywistości, widzi tylko echo tamtego bólu. I żeby nie musieć go przeżywać ponownie, tworzy bajkę. To bardzo, bardzo ludzkie, ale jeśli chcemy naprawdę zacząć żyć, musimy najpierw odkryć tę bajkę, w której tkwimy i zdecydować, że nie chcemy już w niej grać tej samej roli. Nasza psychika ma jedno bardzo proste pragnienie. Chce żyć spokojnie, szczęśliwie, w lekkości. Tak naprawdę dąży do tego, żeby nasze życie było jak najbardziej proste, pozbawione chaosu i cierpienia. Dlatego jako ludzie bardzo chcemy, żeby trudne sytuacje kończyły się dobrze z tak zwanym happy endem. Chcemy coś przeżyć, zrozumieć, zamknąć i iść dalej z poczuciem ok, to już za mną. To jest naturalna funkcja psychiki. Ona po prostu chce oszczędzać energię. Jeśli coś zostaje otwarte, na przykład konflikt, strata, odrzucenie, brak miłości, to tak jakby w naszym wewnętrznym komputerze zostało otwarte okno i to okno nie chce się zamknąć. Idziemy dalej, przeżywamy nowe rzeczy, poznajemy nowych ludzi, wchodzimy w nowe relacje, ale tamto jedno okno z dzieciństwa, ono wciąż jest otwarte. Psychika próbuje cały czas je domknąć. Na przykład jeśli mama była chłodna, nie dała nam miłości, to ta sytuacja nie została domknięta. To dziecko czekało, czekało i nic się nie wydarzyło. Psychika czeka dalej. I teraz, kiedy jesteśmy dorośli, poznajemy kogoś nowego i nasza podświadomość mówi, może teraz to się wreszcie uda, może ta osoba da mi miłość, której nie dostałam od mamy, może on, ona mnie wreszcie zobaczy. Nieświadomie próbujemy zakończyć dawną sytuację poprzez zupełnie nowe osoby i zdarzenia, ale to nigdy nie działa, bo to nie jest ta sama sytuacja. Co się wtedy dzieje? Psychicznie jesteśmy przeciążeni.
bo te wszystkie otwarte okna zabierają energię i to dosłownie. W psychologii uważa się, że depresja często powstaje właśnie wtedy, kiedy mamy zbyt wiele niezamkniętych sytuacji w tle. One są wyparte, ale działają, one nie znikają. Nasza psychika zapamiętuje bardzo dużo. Jeśli dana sytuacja nie została zakończona z poczuciem spokoju, akceptacji, miłości, to psychika ją cały czas obrabia gdzieś z tyłu głowy. Nawet jeśli świadomie o niej nie pamiętamy. Psychika ma bardzo prosty cel: zamknąć otwarte okno, to znaczy dokończyć to, co kiedyś zostało przerwane. To brzmi trochę abstrakcyjnie, ale to właśnie tak działa. Jeśli w dzieciństwie doświadczyliśmy na przykład chłodnej, niedostępnej matki, niekochającego rodzica, to psychika mówi: muszę to dokończyć, muszę dostać od tej osoby miłość. Ale że już nie jesteśmy dziećmi, to ciało, ten biologiczny kontener, w którym żyjemy, zostaje postawiony w dorosłym życiu przed bardzo podobną sytuacją. Psychika wybiera dla nas podobnego partnera, który przypomina tamtego rodzica i mówi: proszę, teraz napraw, teraz możesz dokończyć to, co zostało niedokończone. Na przykład zakochujemy się w kobiecie, która jest zimna, niedostępna emocjonalnie, odpychająca, ale my mówimy sobie: nie szkodzi, ona mnie pokocha. Może kupię jej samochód, może awansuję, osiągnę sukces, może polecę na księżyc i przyniosę jej kamień księżycowy, cokolwiek, byle tylko mnie pokochała. Ale to się nigdy nie wydarza i mimo ogromnych starań miłość nie przychodzi. Lata mijają, a my nadal tkwimy w tej samej historii. Często przez 10, 20, nawet 30 lat żyjemy jak w transie i jesteśmy święcie przekonani, że kochamy tę osobę. Ale to nieprawda. My nie kochamy partnera czy partnerki, my walczymy o zakończenie historii z przeszłości. To nie partnerka, to cień matki, to nie partner, to echo ojca i w pewnym momencie już nie mamy siły, bo w tej relacji jest tylko wysiłek, ciągły wysiłek, ciągła walka o coś, czego nigdy nie dostaniemy. Zaczynamy być chorzy, ciało zaczyna reagować, psychika jest wyczerpana i wtedy przychodzi moment przełomowy.
Możemy powiedzieć sobie: rezygnuję z tej miłości, rozumiem, że to nie była ta osoba, że chodziło o coś zupełnie innego, że to nie ona mnie rani, tylko ja próbuję od niej dostać coś, czego nigdy nie było i co już nigdy nie przyjdzie. W tym momencie ta partnerka, ten partner stają się kompletnie nieinteresujący, bo nigdy nie chodziło o nich, chodziło o to, co nasze wnętrze próbowało naprawić, domknąć, uleczyć. I właśnie dlatego tak wielu ludzi żyje jak w hipnozie. Są uwięzieni w nieświadomej walce o happy end, który nigdy nie nadejdzie, a im dłużej to trwa, tym więcej cierpienia. Dlatego tak ważne jest, by jak najszybciej się obudzić, zobaczyć, że to nie jest o tej osobie, tylko o tej pierwszej, najwcześniejszej ranie. Bo my marnujemy swoje życie, marnujemy czas, energię życiową, nasze zdrowie psychiczne i fizyczne i wszystko po to, by przeżyć coś, czego i tak nie będzie. Zbieramy negatywne doświadczenia, psujemy naszą chemię w mózgu, a w efekcie uzależniamy się od cierpienia. Jeśli mamy trochę bardziej duchowo, jeśli myślimy trochę bardziej duchowo, co wtedy manifestujemy, co przyciągamy? Nic pozytywnego. Nasze wibracje są niskie, jesteśmy w pułapce i dlatego musimy powiedzieć stop, rezygnuję z tej miłości, już jej nie potrzebuję, już nie jestem dzieckiem, jestem dorosła, dorosły. We wszechświecie jest wystarczająco dużo miłości, ale nie tutaj, nie w tej relacji. To jest ten moment, w którym mówimy do narcystycznego partnera: odejdź, ja nie gram już w tę grę, to jest wyjście. Nie trzeba nic udowadniać, nie trzeba się już starać. Koniec, zamykamy drzwi, kończymy wewnętrzny dialog z matką. Mamo, już nie potrzebuję Twojej miłości, rozumiem Cię, nie umiałaś jej dać. W porządku, ale już nie chcę jej więcej. To samo dotyczy relacji z ojcem. Jeśli ojciec był chłodny, nieobecny lub odszedł, dziewczyna, kobieta znajdzie sobie partnera, Dokładnie takiego samego, niedostępnego, nieobecnego albo takiego, który przychodzi i odchodzi. Psychika znów próbuje zakończyć historię z przeszłości, szuka szczęśliwego zakończenia, które nigdy nie nadejdzie. To nie ma sensu, szkoda życia. To samo dziewczyna, której brakowało ojca, która go nie znała albo on odszedł, często matkuje swojemu partnerowi. Zrobię wszystko, zadbam o niego, będę mu matkować, może wtedy mnie pokocha, może wtedy nie odejdzie i znów nigdy nie pokocha i tak odejdzie. Bo to nie była miłość, to była strategia z dzieciństwa. Jeśli będę dobra, to zostanie, jeśli będę się starać, to mnie pokocha i kobieta robi wszystko, aż w końcu ciało nie wytrzymuje. Zaczyna boleć stopy, plecy, mięśnie, depresja, bezsenność. Bo psychika nie ma już zasobów, nie ma już bufora, nie może już dłużej tego równoważyć i zaczyna krzyczeć przez ciało. Wtedy kobieta trafia na terapię i pytam, komu matkowałaś całe życie i dlaczego? I słyszę, bo wtedy on mnie nie zostawi, bo może wtedy mnie pokocha. I tutaj jest rozwiązanie. Rezygnuję z miłości mojego ojca, już jej nie potrzebuję. Nie muszę już nic robić, żeby zasłużyć na tę miłość. Kończę tę sytuację. Muszę zamknąć to okno w sobie, bo inaczej nie ruszę dalej w życiu. To oznacza, że zainteresowanie takimi partnerami, kobietą czy mężczyzną znika, ale na początku będzie tak, że podświadomość nadal będzie nam podsuwać takie osoby, które są dokładnie jak ten pierwowzór z przeszłości. Chłodne, emocjonalne, niedostępne, same zagubione, osoby, które nie potrafią dać miłości ani poczucia bezpieczeństwa. Ale nasza podświadomość mówi wtedy idealnie, dokładnie tu znajdziemy to, czego szukamy, bo podświadomość myśli jak komputer, jak sztuczna inteligencja. Skoro to wygląda tak samo jak wtedy, to znaczy, że właśnie tutaj uda się naprawić tamto i znów potrzebuję identycznej sytuacji. Taki jest schemat. Muszę otworzyć to samo okno, przejść jeszcze raz przez te relacje, przez tę osobę, przez tę grupę, bo może tym razem się uda i uzyskam to szczęśliwe zakończenie.
Ale to się nie wydarzy. W tej sytuacji nie ma szczęśliwego zakończenia. I co się dzieje? Tracimy czas, zdrowie, energię, system odpornościowy się osłabia, pojawia się ciągłe infekcje, przeziębienia, choroby, wypadki, ciało krzyczy, co ty robisz? Dusza się buntuje, bo gramy nie swoją grę i wtedy trzeba podjąć decyzję. Rezygnuję z tej miłości, to boli, ludzie płaczą w tym momencie, ale to jest moment uzdrawiania. W tej sytuacji nie dostanę miłości, nie zostanę tu, wychodzę z tej gry i wtedy zamykamy to wewnętrzne okno. Dlaczego to tak trudne? Bo te sytuacje były emocjonalnie silne, cierpieliśmy w nich bardzo i przez to nie możemy ich zapomnieć. One ciągle w nas żyją. Prowadzimy wewnętrzne dialogi z mamą, z tatą, z grupą ludzi, która nas odrzuciła. Każdego dnia, od rana, nieświadomie prowadzimy te rozmowy w głowie i próbujemy je zakończyć przez innych ludzi, którzy w ogóle nie mają z tym nic wspólnego. Partner, który nie okazuje miłości, to nie jest jego wina. Partnerka, która jest chłodna, to nie jest jej wina. Grupa, w której czujemy się źle, to nie ich wina, ale my, projekcja, my projektujemy na nich coś z przeszłości.